Witam, pozdrawiam serdecznie. Muszę oprzeć telefon. Tutaj opinek. Jest to manierka US Army z karabinczykiem, żeby można sobie było wygodnie, właśnie takie polecam takie rozwiązanie, przypiąć wygodnie do spodni. <clears throat> To mi się zapala ognisko. Spirytus. Oczywiście żartuję. Manierka jest wykonana z tworzywa. Są tu napisy kontaktowe US Army. Głównie chodzi mi o to, że korzystając z manierek LWP, głównie aluminiowych, moja akurat była nieszczelna, także musiałem niestety ją odłożyć na rzecz tej US Army, która jest całkowicie szczelna, nie wylewa się nic. Jest do kupienia w internecie za niecałe, no niech będzie równy 20 zł. Miałem lekką przerwę leśną. To sobie w kieszeń włożę. Co do butów Bundeswehry, polecam to obuwie do lasu, tak samo jak duńskie Haix Combat Light, jak już wspominałem. Są naprawdę mega wygodne. I tamte Combat Light akurat chodzi o to, że budowa ogólnie całego buta jest trochę bardziej plastikowa. To jak widać mamy całkowitą skórę licową, żadnych siatek, żadnych membran. Tu otwory wentylacyjne. Kiedyś się mnie pytali w upał, czy nie jest mi gorąco. To było w lipcu, w sierpniu było jakieś 27-8 stopni. Ja mówię, nie, ja już przyzwyczajony. Kurtka jak widać bardzo pojemna. Tutaj ma dwie kieszenie na suwak. Tu dwie na guziki kanadyjskie, tu dwie na guziki kanadyjskie, z tyłu jest ta właśnie wielka kieszonka. Spodnie tu mają dwie cargo, jedna na tak zwane łapy. Polecam to umundurowanie każdemu, kto ceni sobie niezawodność i praktyczność. I chciałbym podziękować za oglądalność. Niech wyruszą w dalszą podróż i pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję.